Siema, strony Gameplayer. Witam was w odcinku z Don't Starve. To od razu mówię, że to nie jest żadna seria, tylko po prostu sobie będę grać i czasami wrzucać z tej gry odcinek, czyli nie będę, że gram tylko wtedy, kiedy nagrywam, tylko też poza odcinkami będę większość grać poza odcinkami, a jak zrobię jakiś wielki podstęp, yy, postęp, to od razu powiem. Yy, nagram filmik, no. Aha, to, to się postać wybiera. Od razu mówię, że kupiłem tą grę wczoraj wieczorem, ale nie chciało mi się... Znaczy po prostu nie miałem czasu już w nią grać, dlatego dzisiaj yy, w nią gram. I mówię, że jeszcze w ogóle w nią nie grałem, teraz jest pierwszy raz, jak ją włączam i grę kupiłem na Steamie. Aha, jeszcze dziś lub jutro będzie losowanie, nie losowanie, konkurs yy, na klucz do albo dwa, albo dwa klucze do gry Don't Starve, albo jeden klucz do Battlefielda trójki. Ym, na Steama lub Origina, to... Ja nie wiem, czy ja mam się sam decydować, ale jeżeli jak ktoś by wolał klucz do Don't... Da, dwa klucze do Don't Starve niż do Battlefielda trójki, to niech po prostu napisze w komentarzu, żeby wolał to czy coś. Start. Tutaj zostajemy budzeni przez jakiegoś kolesia, to widziałem... Znaczy, o, mniej więcej ogarniam grę, bo widziałem na filmikach. To jest oczywiście wersja gry beta, no to musimy wszystko zbierać. Gram w to pierwszy raz w ogóle, nie, znaczy mniej więcej ogarniam, ale pierwszy raz to włączyłem. Tutaj coś się buduje, tak, tak, okej. Gites, gites. Ale już mi się podoba, jak oglądałam te filmiki, to tak mi się spodobało, że musiałam kupić. No M mamy mapę? Nie. A tu jest pokazany dzień. Tutaj jest półmrok, a tutaj jest mrok. Gdy mamy mrok, musimy yy, przy ognisku być, nie możemy odejść za daleko, bo zginiemy. Tutaj w nocy to są jakieś potwory, ten mniej więcej. Potem jakieś hodowle są, czy jakieś grzybobranie, nie. <laughs> Że jakieś siano sadzimy, czy coś. Flint. Okej, to siekierka. Bo to jest do ogniska potrzebne. Okej, jeszcze to podnieśmy, tu sobie tutaj tyk. Okej. Sobie zbierzmy jeszcze to. Już nie możemy. Jeszcze jakieś kwiatki, o, nasionka. Okej, jeszcze trochę miejsca mamy. W ogóle po co są kwiatki? Nie ogarniam. Może do jedzenia?
Nasionka potrzebna. O, to wielkie drzewo. A te większe drzewa to idzie, patrzcie ile siekierki aż poszło. I co? Ja mam pomysł, że sobie już ym, o, ognisko, żebyśmy... Łe, to trzeba... Nie, co ja zrobiłem? O, nie zrobiłem. Uff, to dobrze. Zróbmy sobie kilofa. Oje. Siekierkę mam. No, to pościnajmy. Szybko ten czas leci. Szyszki. Tak z dziesięć drewna by się przydało. Nawet ponad może być. Tylko żeby nie za mało. Tutaj dużo różnorodnych rzeczy. Siekierka zaraz się skończy. Dobra, myślę, że tyle drewna mi starczy. O nie, bo będzie trzeba dokładać do ogniska. Zapomniałem, że jeszcze ognisko trzeba zrobić. Ale co my popatrzmy, bo ja tak za bardzo... A to jest pułapka na tego, na króliki, żeby można było coś zjeść i tu się też marchewkę daje. Właśnie skąd marchewki? Tutaj jakieś... Co? Kupa? To jakieś science machine. Dobra, ym, zbieram. Przydałyby się flinty. Uuu. O, to lepiej potworków podobno nie atakować, bo nie mamy na razie szans. Potem się tym... O, flinty. O, narzędzia są ważne. A nie, starczy mi? Nie, nie starczy mi. Okej, drewienko, drewienko i szyszki. Kwiatki. Mam jakieś jedzonko. W ogóle ja nie wiem jak tu się... Znaczy wiem jak... A, plantacje. I czemu ja to wyrzuciłem? R M B. Co to znaczy? <laughs> Dobra, jak nie ogarniam, to się pośmiejcie, bo... Am? Nie. A, daje się na niego. Nie. Jak się jadło? Aha, klikało dwa razy. Wow, można jeść. Bo nie? O, kwiatki można jeść. To dobrze. To też można jeść. A to tu dużo rzeczy można jeść.
Dobra, jeszcze trochę drewna. A tam widzę flinta. O, marchewka. Będziemy robić pułapki. Ogólnie odcinek będzie krótki, bo ja mam naprawdę... Mam, kupiłem sobie tego Far Cry'a trójkę, a teraz to ja mam... <laughs> Śmiejcie się, siedemnaście gigabajtów pamięci, ale jutro jest Wigilia. Oczywiście życzę wesołych świąt, w ogóle miłego spędzenia czasu. Uuu, się robi noc. Ale jeszcze w pomroku można grać. Znaczy ogólnie chodzić sobie w ogóle, a schowam to, bo to przeszkadza raczej. Ja, dużo narzędzi. Ej, a tu są dwa rodzaje, czy jak? Nie, to to samo. Dobra. To malutkie jeszcze. Okej, to cyk. Ogólnie gra jest bardzo oryginalna, naprawdę. Co my tu mamy? A, tu będzie psianka. <laughs> Zaraz robimy ognisko. Może już tutaj połóżmy. Dobra, to zróbmy to ognisko. I będziemy dokładać drewienko. <laughs> Dziwny ten dźwięk taki w ogóle. O nie, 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 nie. Wow, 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 jak zlagowało. Czy tak na chwilę zlagowało? Tam mogę? Zdążę ściąć to drzewko? Zdążę. Podobno jak wyjdziemy tam, no to coś nas zaatakuje i giniemy na dwa uderzenia. Bardzo szybko to jest. Okej. W ogóle co to jest? To tylko do jedzenia chyba. Okej, no to właśnie w takim momencie, jak się samemu gra, no to jest fajnie całkiem, ale na filmiku mu jest nudno, ale jeszcze pograjmy. W ogóle przed, do tej przetrwamy co noc, porozmawiamy o czymś. What? Atakujemy? Nie, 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 nie. Nie! O, to już wolę spokój. Okej, no ja oczywiście chciałbym złożyć... O, tu mam jedzenie. Życzenia świąteczne, bo jutro jest Wigilia. Jak dzisiaj to wrzucę, mam nadzieję, że to wrzucę. Losowanie jakieś będzie. E, najprawdopodobniej jutro, ale dzisiaj też może wrzucę. I to nie będzie takie mm, losowanie, tylko coś będzie trzeba zrobić po prostu. Jak to menu się... Co mnie zaatakuje? Ło!
A to wtedy nas nie goniło. Jezu, to teraz tak cały czas będziemy musieli uciekać. A, ej, no to pff, mogłem wtedy odejść, to by nas nie gonił. A jak go zaatakuję, to co? Gincie. Wow! Pierwszy mobek, który pokonałem. <laughs> No, ktoś jeszcze? Już myślałem, że tytuł będzie wkurzający pająk, ale jednak nie. Co to? O, jest! Sobie to drewienko. W ogóle jak te rzeczy? Co to jest? A kamień, sznurek. Właśnie, kilofa zróbmy. Kilof. A mamy już. Ja. A dobra, to siano, bo siano podobno jest potrzebne. Tutaj mam flint, tam jeszcze tego drewna nie zebrałem. Szybko, szybko, szybko. Dużo flintów. To pozabieram. W ogóle będziemy musieli trochę kamienia pokopać, bo jest potrzebny, jak widzę. O, marchewka. Dobra, wiecie co? W tym momencie przybliżmy sobie. Zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Czekajcie na losowanie. Yy, konkurs. Chcecie, oczywiście będzie więcej odcinków, jeżeli no, dacie jakiś znak. No, nie wiem, no, możecie komentarz napisać, dać łapkę. No. Bo wtedy najgorsza jest niepewność, że na przykład wrzucam milion odcinków, a nikt tego nie ogląda, a tak to wiecie, jak ktoś to ogląda, no to chętnie będę to wrzucać. No to ja w tym momencie zakończę odcinek. Życzę wesołych świąt. Trzymajcie się, cześć!